Siema. Być może moje włosy wyglądają dzisiaj, jakby trafił mnie piorun, ale to dobrze się składa, bo mam dzisiaj dla Was piorunująco ważny temat, czyli czasowniki zwrotne. A ten filmik jest uzupełnieniem mojego poprzedniego, a zarazem pierwszego filmiku o osobach i odmianie czasowników w języku hiszpańskim. Postaram się, żeby ten filmik nie trwał jakoś przesadnie długo, bo nie jest to na tyle obszerny temat, a każdy z nas ma mało czasu, domyślam się. No ale najpierw muszę Wam opowiedzieć o tym, co to jest czasownik zwrotny w języku polskim. Czasowniki zwrotne to takie czasowniki, które mają w sobie też zaimek zwrotny się, czyli myć się, czesać się, kąpać się i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. I w języku polskim mamy fajnie, jesteśmy szczęściarzami, bo jak odmieniamy czasownik przez osoby, to ten zaimek się się nie odmienia. Spójrzcie na to. Mamy tutaj czasownik myć się i jak możecie zauważyć, przez osoby odmienia się tylko ten czasownik, ten bezokolicznik myć, czyli ten, i on odmienia się się. Ja myję się, ty myjesz się, on, ona myje się, my myjemy się, wy myjecie się i oni myją się. Czyli odmienia się tylko to, ten bezokolicznik, a to zaznaczone na czerwono, ten zaimek zwrotny, się nie odmienia. Wszędzie, wszędzie jest to samo, co nie? No tak. No to teraz mam taką złą wiadomość, że w języku hiszpańskim tak nie będzie. Będzie trudniej. Będziemy musieli ten zaimek zwrotny odmienić. Hiszpańskim odpowiednikiem czasownika zwrotnego myć się jest lavarse, a odpowiednikiem tego zaimka zwrotnego się jest hiszpańskie se. No i właśnie, ten zaimek zwrotny se może występować z tymi czasownikami, które są w języku hiszpańskim zwrotne. Trzeba się ich po prostu nauczyć. No i może on występować przy czasownikach, nieważne do której koniugacji należą, czy się kończą na ar, tak jak lavar, se, czy kończą się na er, jak poner, se, czyli założyć na siebie, albo czy są zakończone na ostatnią koniugację, czyli na ir, na przykład aburrirse, czyli nudzić się. Przypomniał mi się pewien bardzo ważny fakt, czyli to, że zazwyczaj jeżeli czasownik jest zwrotny w języku polskim, to również będzie zwrotny w języku hiszpańskim. Na przykład kąpać się w języku polskim to po hiszpańsku bañarse, albo czesać się po hiszpańsku to peinarse, albo denerwować się po hiszpańsku to enojarse.
Ale nie zawsze musi tak być. Może być tak, że czasownik jest zwrotny w języku hiszpańskim, a po polsku już niekoniecznie. Na przykład quedarse, czyli zostawać. No jest tutaj ten zaimek zwrotny po stronie hiszpańskiej, czyli se, quedarse, no ale po stronie polskiej już niestety nie. Jest to po prostu zwykły czasownik zostawać. Może być też tak, że czasownik jest zwrotny w języku polskim, ale po hiszpańsku już nie. Mam dwa przykłady. Na przykład bać się. W języku polskim jest ten zaimek zwrotny się, a po hiszpańsku bać się to tener miedo.
Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo.
Nie ma tutaj nigdzie tego se. Kolejny przykład to śpieszyć się, a co po hiszpańsku oznacza tener prisa. No nie ma tego zaimka zwrotnego. No niestety już tak jest, będzie trzeba to zapamiętać i to tyle. I teraz przechodzimy do odmiany. I jeżeli oglądaliście mój poprzedni odcinek, który był zarazem pierwszym z serii o języku hiszpańskim, no to wiecie już, jak wyglądają końcówki, które doklejamy do tematu podczas odmiany czasownika. Czyli jeżeli czasownik należy do pierwszej koniugacji, jest zakończony na ar, no to końcówki, które doklejamy, to o, as, a, amos, ais i an. No i super. I bardzo Wam się to przyda dzisiaj. A jeżeli jeszcze tego nie wiecie, to najpierw musicie obejrzeć tamten odcinek, no bo te końcówki będą się zmieniać w zależności od tego, do której deklinacji, koniugacji należy czasownik, no ale nieważne. Tutaj mamy czasownik zwrotny i zobaczcie, jeżeli ten czasownik wyglądałby tak, nie wiem, czy to widzicie, nie miałby tego zaimka zwrotnego, no to wszystko wygląda super. No ale niestety ma zaimek zwrotny, więc mamy już odmieniony czasownik lavar, tak to nazwę, no ale nie ma tego zaimka zwrotnego. No i tutaj musimy nad tym popracować, bo jak mówiłem we wstępie, ten zaimek zwrotny będzie się odmieniał przez osoby, nie tak jak w polskim. Tutaj widzicie na czerwono to się jest takie same dla wszystkich osób, a w języku hiszpańskim będzie inaczej. I teraz robię cięcie i Wam pokażę, jak to będzie wyglądało, no bo przecież nie będziecie mnie oglądali, jak piszę. No i gotowe. Zapisałem Wam już na czerwono zaimki zwrotne, których musicie się nauczyć. Jest ich 5, mimo że osób jest 6, po prostu w trzeciej osobie się one podwajają. Czyli wyglądają one tak. W pierwszej osobie jest to me, w drugiej osobie jest to te, w trzeciej osobie jest to se, W pierwszej osobie liczby mnogiej to nos, w drugiej osobie liczby mnogiej to os, a w trzeciej osobie jest to również se, czyli łącznie 5. Jeżeli łatwiej Wam tak będzie zapamiętać, to możecie to powiedzieć szybko. Me, te, se, nos, os, se. Ja przynajmniej tak robiłem. Tak, także co do pozycji tych zaimków zwrotnych, trzeba pamiętać, że one będą zawsze przed odmienionym czasownikiem, czyli to me jest przed lavo, to te jest przed lavas. Jest wyjątek od tej reguły przy czasownikach modalnych, ale to jest temat na kolejny odcinek. Na razie zapamiętajcie to, bo w zdecydowanej większości będzie to wyglądało tak. No i teraz przechodzimy do odmiany. Przeczytam Wam to, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Spójrzcie. Ja myję się, to w języku hiszpańskim yo me lavo. Ty myjesz się, to po hiszpańsku tú te lavas. On, ona myje się, to él, ella albo usted, już mi się nie chciało pisać, se lava. My myjemy się, to nosotros nos lavamos. Wy myjecie się, to vosotros os laváis. I oni myją się, to ellos albo ellas albo ustedes, tego też mi się nie chciało pisać, se lavan. Czyli to tutaj se jest takie samo. No i jeżeli jest takie samo, no to po prostu odróżniamy osobę poprzez te końcówki. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i tak naprawdę to wszystko. Teraz przechodzimy do ćwiczeń i zobaczymy. Nie, w sumie jeszcze nie. Nie będziemy robić ćwiczeń. Jeszcze Wam podam więcej przykładów, żebyście wiedzieli, jak to wygląda, a dopiero później przejdziemy do ćwiczeń. A tak w ogóle korzystając z okazji, że jest mniej więcej połowa filmiku i jeszcze jesteście skupieni, to mam dla Was ważne ogłoszenie. Chciałbym powitać sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Albion Online. Nie, żartuję, nie mam sponsora, ale mam dwa ważne ogłoszenia. Pierwsze jest takie, zapomniałem o tym wspomnieć w poprzednim odcinku, to jest to, że te osoby, które Wam tutaj wypisałem, czyli yo, tú, él, ella, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes, usted i więcej w sumie osób nie wymyślili, one nie są aż tak przydatne w codziennej komunikacji, w tworzeniu zdań. Tak samo zresztą jak w polskim, no bo zobaczcie, jeżeli ktoś by się mnie teraz spytał, co robię, no to bym odpowiedział, że nagrywam filmik, co nie? Nie mówiłbym ja nagrywam filmik, no bo to tak nienaturalnie brzmi. No i jeżeli Hiszpan by się mnie spytał to samo, no to bym mu odpowiedział grabo film, czyli no, nagrywam film, grabar to jest nagrywać, albo registrar. No nieważne, nie mówiłbym yo grabo Un film, bo to po prostu brzmi tak nienaturalnie, także to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia, nie wiem, zapomniałem. To jest najważniejsze. A, już wiem, jaka jest druga kwestia. Obiecuję, że nie mam tego nigdzie zapisanego, nie mam Alzheimera. Od razu jak zakończyłem tamto ujęcie, to mi się przypomniało. W komentarzu znajdziecie listę, nie wiem, myślę 20 takich najważniejszych czasowników zwrotnych, czyli tych, o których teraz mówimy. Mam nadzieję, że się przyda. No i zobaczycie, jak to wygląda w bezokoliczniku, jak wygląda odmiana. Także zajrzyjcie tam. I to tyle. Nie mam wam nic do sprzedania czy coś. Może w przyszłości zobaczymy. Tak, także po prostu to chciałem wam powiedzieć. I przechodzimy dalej do odcinka. Pokażę wam inne przykłady tych czasowników zwrotnych, które pewnie pojawią się na liście, no bo umówmy się, no tych czasowników zwrotnych nie ma niesamowicie wiele. Znaczy pewnie są, ale są jakieś takie wyszukane. No, nieważne, bo już wam truję. Idziemy do odcinka. Z nieznanych mi powodów jakoś już tak jest, że jeżeli czasownik jest zwrotny w języku hiszpańskim i przy okazji należy do drugiej albo trzeciej koniugacji, czyli jest zakończony na r albo ir, no to przy okazji tam występują jakieś oboczności w środku, czyli tak w skrócie jest nieregularny. Przy odmianie tego czasownika się zamieniają literki i tak dalej. Więc nie będę wam na razie tego tłumaczył, bo jest to skomplikowane i za dużo na jeden filmik. To będzie mój następny filmik, obiecuję. Tak, także to tłumaczy, dlaczego na przykłady wybieram czasowniki zwrotne zakończone na ar, czyli llamarse, czyli po polsku nazywać się. Fajnie, bo ten czasownik jest zwrotny w obu językach. I conectarse, czyli łączyć się. I teraz Wam pokażę jeszcze raz, żeby Wam utrwalić, jak to wygląda. Czyli przed odmieniony czasownik przez osoby, przed niego wstawiamy te zaimki zwrotne. Nie będę Wam czytał osób z tych powodów, z tego powodu, które tłumaczyłem wcześniej. Czyli wygląda to tak. Me llamo, ja nazywam się, w sumie nazywam się po prostu. Te llamas, nazywasz się. Se llama, on, ona nazywa się. Nos llamamos, nazywamy się. Os llamáis, nazywacie się. I se llaman, nazywają się.
I później drugi przykład, conectarse. Me conecto, łączę się. Te conectas, łączysz się. Se conecta, łączy się. On, ona, tak tylko przypominam. Nos conectamos, łączymy się. Os conectáis, łączycie się i se conectan, łączą się. I teraz, jak już macie taką wiedzę, to przechodzimy do przykładów. Znaczy do ćwiczeń. Będą przykłady, ale wy zrobicie te ćwiczenia. Także jeżeli jeszcze nie pamiętacie tych zaimków zwrotnych, to sobie je zapiszcie, bo będziecie skazani na siebie. Dobra, wynalazłem wam w końcu jakieś dwa czasowniki zwrotne, na których możecie popracować. Jest to calmarse, czyli uspokajać się. Fajnie, bo zwrotny w obu językach. I mudarse, czyli przeprowadzać się. Również zwrotny w obu językach. Trudne wam wybrałem, co? Nie wiem, taki ze mnie zły nauczyciel. No, także powodzenia. Pamiętajcie o tych zaimkach zwrotnych. Tutaj wam zapisałem osoby, tak na wszelki wypadek. No i pamiętajcie, żeby odpowiednio odmienić również ten czasownik, który jest po zaimku zwrotnym. I to tyle. Trzymam kciuki. I to są odpowiedzi. Mam nadzieję, że wam dobrze poszło, nie zostawiłem na was żadnych pułapek. Przelecę szybko, przeczytam wam, jak to powinno wyglądać, żeby odcinek trwał dłużej, będę mógł włączyć reklamy czy coś. To był kolejny żart. Nieważne. Czasownik calmarse, czyli uspokajać się, jeszcze raz przypominam, odmienia się tak. Me calmo, uspokajam się. Te calmas, uspokajasz się. Se calma, on, ona uspokaja się. Nos calmamos, my uspokajamy się. Os calmáis, uspokajacie się. I se calman, uspokajają się. A czasownik mudarse, czyli przeprowadzać się, odmienia się tak. Me mudo, przeprowadzam się. Te mudas, przeprowadzasz się. Se muda, przeprowadza się. On, ona w domyśle. Nos mudamos, przeprowadzamy się. Os mudáis, przeprowadzacie się. I se mudan, przeprowadzają się. I to tyle. Kończę ten odcinek. W kolejnym odcinku opowiem wam o czasownikach nieregularnych, w którym występują tak zwane oboczności, które odmieniają się trochę inaczej, niż byście mogli się spodziewać po bezokoliczniku. Także kolejny bardzo ważny odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka i suba. Bardzo mi będzie miło. No i to tyle. Siemano, bardzo fajnie mi się nagrywało dzisiejszy odcinek. Nie wiem czemu.